Cześć, witam Ciebie na dzisiejszym treningu. Dzisiaj poćwiczymy nad mocnym core, czyli trzonem ciała, ale nie będziemy robić nudnych brzuszków, zrobimy sobie kreatywny trening na core. Wykonamy dzisiaj trzy ćwi- sześć ćwiczeń. <laughs> Najpierw zrobimy trzy ćwiczenia i e, zamkniemy tą serię, później zaczniemy kolejną trójkę i w ten sposób wzmocnimy całe ciało. Do dzisiejszego treningu przydadzą Ci się dwa klocki do jogi. Mogą to być też jakieś inne przedmioty, które są twarde, tak aby było na nich stabilnie. Przejdziemy sobie przez dzisiejsze ćwiczenia i przy okazji się trochę rozgrzejemy. Pierwsze z nich: <clears throat> ustaw dłonie na szerokość barków, palce stóp zadarte na podłodze, kolana pod biodrami, wdech i na wydechu biodra do góry i do tyłu. Stopy trzymaj na szerokość bioder, dłonie na szerokość barków albo troszkę szerzej, palce dłoni skierowane do przodu. Wciskaj palce dłoni w matę, knykcie w matę, łopatki szeroko na plecach. Zaczynamy w tej pozycji, wdech i na wydechu ugnij kolana, przenieś barki do przodu i zawieź kolana centymetr nad podłogą. Trzymaj mocny brzuch, możesz zrobić tutaj delikatny koci grzbiet, tak aby trzymać brzuch jak najbardziej napięty. I wracamy do pozycji wyjściowej. Zróbmy sobie to jeszcze raz. Kolana nisko nad matę, barki nad dłonie. Zaciskaj palce na podłodze. Patrz w dół i biodra do góry. I powoli jeszcze raz. Powolutku, powolutku. Jeżeli będzie Ci bardzo ciężko, możesz kłaść kolana na matę. Ale trzymaj cały czas napięty brzuch. Staraj się nie puszczać brzucha. Nie robimy tutaj żadnego wygięcia w plecach. Mocny, prosty kręgosłup. Ok. <laughs> Kolejne ćwiczenie. Połóż się na plecach i połóż klocek na stopach. <clears throat> Tu uwaga, <laughs> pilnuj, żeby Ci ten klocek na twarz nie zleciał. Trzymaj stopy nad biodrami, dłonie na podłodze i pulsuj góra i dół. Czyli próbujemy podnieść pośladki do góry i dół. Staraj się nie sięgać stopami za głowę w ten sposób. Trzymaj stopy ta, cały czas w jednym miejscu i tylko bioderka w górę i dół. Mocne napięcie brzucha. I coś takiego robimy dziesięć razy w naszym y, treningu głównym. Tutaj kilka razy sobie powtórz, żeby wiedzieć, o co chodzi.
Czyli mocno do góry, stopy cały czas flex, pilnuj, aby klocek nie zleciał. Ok. I klocek w ręce. Kolejne ćwiczenie. <clears throat> Weź oba klocki. Postaw klocki po bokach bioder. Dłonie powinny być na wysokości barków. I teraz kilka opcji w tym ćwiczeniu. Albo podnosimy biodra do góry, do góry i do tyłu, żebra wciągnięte, koci grzbiecik. Odpychamy się rękami od podłogi. Druga opcja, biodra do góry i stopy do góry. Trzecia opcja, nogi proste, biodra do góry, stopy do góry. I jedno powtórzenie to jest dosłownie góra i dół. Ok? Jeżeli jest Ci bardzo ciężko, możesz rzeczywiście ugiąć nogi. Jeżeli chcesz z prostymi nogami próbować, możesz też próbować tylko podnosić biodra. Góra i dół. Możesz nawet trochę do tyłu biodra przesunąć. Góra, mocne żebra do kręgosłupa i dół. Ok? Zróbmy kilka razy. Tak, żebyś wiedziała, wiedział, jaką chcesz opcję zrobić. dziesięć razy. Ostatni raz. Ok. Klocki na bok. <clears throat> Tą rundkę zrobimy trzy razy. Każde ćwiczenie po dziesięć powtórzeń. Potem przechodzimy do kolejnych trzech. Pierwsze to navasana, ale to nie wszystko. Ręce za głowę. Lewy łokieć do prawego kolana, lewa noga prosta i zamieniamy. I dziesięć razy na każdą stronę. Czyli raz, i dwa, i trzy. Bam. Mocno wciągnięty brzuch w stronę kręgosłupa. Jeżeli jest Ci bardzo ciężko, podeprzyj się z tyłu i tylko nogi się prostują. Albo stopę na matę i tylko łokcie do kolana, ale trzymaj ciało trochę odchylone. Odchylone. Kolejne ćwiczenie. Weź klocek, przejdź do klęku podpartego, połóż sobie klocek na lędźwiach. Trzymaj dłonie pod barkami, kolana pod biodrami i lewa noga ugięta na bok, prawa ręka na bok ugięta i dół. Prawe kolano na bok, lewa ręka na bok, lewy łokieć ugięty i dół. Podnosimy tylko rękę i nogę, staramy się nie kręcić biodrami, dlatego mamy właśnie ten klocek na lędźwiach, aby upewnić się, że nie machamy za bardzo, nie ruszamy za bardzo całym ciałem, a tylko rękami i nogami. Trzymamy mocno wciągnięty brzuch, nie robimy tu żadnego wygięcia. Cały czas brzuch wciągnięty do kręgosłupa. Ok. <laughs> I kolejne ćwiczenie.
Deska <clears throat> i prawe kolano do prawego, do prawej pachy. Zjeżdżamy do nadgarstka, góra i deska. I to samo druga noga. Dół, góra i deska. I to jest jeden. I kolejne. I drugie, druga strona. Ok. Ok. To są nasze trzy kolejne ćwiczenia. I zaczniemy sobie od pierwszego. Robimy dziesięć powtórzeń. Przechodzimy do psa z głową w dół. Ustaw się i start. Wdech i wydech. Kolano nad matę. Wdech, pies i wydech. Kolana nad matę. Żebra wciągnięte do kręgosłupa. Wdech. Trzy. Cztery. Pięć. Mocny brzuch. Sześć. Siedem. Osiem. Dziewięć. I dziesięć. Ok. Teraz kładź się na plecy. Klocek na stopy. I ostrożnie pulsujemy. I start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. I kolejne klocki po bokach bioder. Ustaw nogi tak jak chcesz, żeby były. I podnosimy się. Raz, dwa, trzy. Wciskaj palce dłoni w klocki. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ok, wracamy do pierwszego ćwiczenia. Pies głową w dół i start. Wdech, wydech. Raz, dwa. Kolana nisko nad matą. Cały czas mocny brzuch, pępek do kręgosłupa. Cztery. Barki nad dłonie. Pięć. Mocny brzuch. Sześć. Odpychaj się rękami od podłogi, gdy kolana schodzą w dół. Siedem.
osiem, dziewięć, dziesięć. Kładziemy się na plecy. Klocek i start. Raz, dwa, trzy, stopy do góry. Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok, oba klocki i start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, mocny brzuch, osiem, dziewięć i dziesięć. Wracamy do pierwszego ćwiczenia i start. Raz, dwa, trzy, cztery, kolana nisko nad podłogą. Pięć, cały czas stabilny core. Siedem, pępek do kręgosłupa. Osiem, dziewięć, dziesięć. Kładziemy się na plecy. Klocek na stopy i start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I oba klocki. I start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ok, przechodzimy do naszej drugiej serii, czyli nasza Navasana.
Ok, przygotuj się. Wybierz swoją opcję i start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. Klęk podparty, klocek na lędźwia i start. Lewa noga na bok, prawa ręka na bok. Raz, dwa, powoli i stabilnie. Trzy, podnieś jak najwyżej i rękę, i nogę. Cztery, ale nie machaj biodrami. <laughs> Pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. I kolejna deska. Kolano do tricepsa i zjeżdżamy do nadgarstka. Zaczynamy od prawej. Zjeżdżamy, góra jeden. Wysoko do góry kolana, nisko, wysoko i dwa. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. I wracamy do pierwszego ćwiczenia. Siadamy na macie i start. Raz. Prostuj tą nogę, która jest nad podłogą. Cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ok, klank podparty i start. Raz. Mocny pośladek. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A i, i koniec. Się wpadłam w trans. Ok. Deska. Przygotuj się i start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ok, ostatnia seria. <laughs> Usiądź na macie. Przygotuj się i start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kręg podparty i start. Raz, dwa, stabilny trzon. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ok. I ostatnie ćwiczenie. Deska i start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Ok, połóż się na brzuchu, połóż łokcie przedramiona na matę, łokcie dłonie na szerokość barków, stopy płasko na macie i otwórz klatkę piersiową, pociągnij mm, łokciami w stronę bioder, wydłuż kręgosłup. Połóż dłonie po bokach żeber, podnieś biodra do góry, usiądź na piętach, duże paluchy stykają się i przejdź do pozycji dziecka, czoło na matę, rozluźnij się, rozluźnij barki, brzuch.
Dziękuję Ci bardzo za wspólny trening. Mam nadzieję, że czujesz się dobrze. Jeżeli masz ochotę, możesz go powtórzyć, tą samą serię jeszcze raz, jeżeli chcesz potrenować dłużej. No i co? Do zobaczenia następnym razem.